Posłuchajcie, ostatnio jest takie przesilenie. Już wszyscy powoli zaczynają mieć tego dość, albo może dopiero zaczynamy mieć dość, bo już cała, cały zachód Europy już jest w ogniu. Nie chcemy do tego dopuścić, żeby tak było. Nie chcemy tutaj tego ognia. Dlatego dziękujemy dzisiaj wszyscy policjantom, który, którzy nas tutaj ochraniali, którzy nas tu przyprowadzili. Dziękujemy wam! Dziękujemy policjanci, dziękujemy wam! Walczymy za was również. Wiemy, że w każdej y, grupie zawodowej są ci, którzy chcą mieć wybór. A może wy jeszcze też będziecie chcieli. Może część z was jest już zaszczepiona, ale nie będzie chciała przyjąć kolejnej dawki. Też wtedy wyjdziemy dla was. Dzisiaj głównie wyszliśmy dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla medyków. Bo wiemy, bo wiemy, że chcą poplasterkować nas, tak? Poplasterkować najpierw malutkie plasterki. Tak jak chcieli najpierw wszystkie trzy grupy zawodowe, nauczycieli mundurowych, tak i medyków, poszli po rozum do głowy, bo wiedzieli, że gdyby wszyscy, wszystkie te trzy grupy zawodowe były objęte przymusowym szczepieniem, to nagle ruszyłoby trzy trzecie, tak, całość, a tak? Liczą, że tylko medycy wyjdą może. A jest to trudne dla jednej grupy. Tutaj jest większość nas nie medyków, ale jesteśmy tu dla was. A później dla nauczycieli, dla mundurowych i dla wszystkich innych pozostałych. I dla dzieci, które też chcą szczepić!
Łapy precz od naszych dzieci!
Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci!
Ręce precz!
Eee...